Nie żyje gwiazdor T V P. Osierocił dwójkę dzieci. drugiego września polski świat aktorski pogrążył się w żałobie. Zmarł Piotr Nowakowski, aktor znany z wielu popularnych produkcji telewizyjnych. Miał zaledwie pięćdziesiąt lat. Smutną informację przekazała jego żona, Magdalena, która w poruszającym wpisie w mediach społecznościowych poinformowała o nagłej śmierci męża. Z głębokim żalem powiadamiamy, że dziś nad ranem odszedł mój ukochany mąż, najwspanialszy tato, Piotr Nowakowski. Nie mam słów, żeby opisać tę stratę. O pogrzebie Piotra poinformujemy wkrótce. Proszę o modlitwę w intencji Piotra. Magda, Janek i Ida, napisała żona aktora na jego oficjalnym profilu na Facebooku. Nie żyje Piotr Nowakowski. Aktor osierocił dwójkę dzieci. Piotr Nowakowski był nie tylko cenionym artystą, ale także kochającym mężem i ojcem. Wspólnie z żoną Magdaleną wychowywali dwoje dzieci, Janka i Idę. Aktor miał na swoim koncie wiele ról, które zapadły w pamięć widzów. Występował w takich produkcjach jak Klan, Na dobre i na złe czy w filmie Pitbull. Ostatnią rolę zagrał w serialu T V P Zaraz wracam. Jego nagła śmierć była ogromnym szokiem zarówno dla rodziny, jak i przyjaciół. Marcin Kwaśny, aktor i przyjaciel zmarłego, również wyraził swój smutek w mediach społecznościowych. W poruszającym wpisie wspomniał o niezwykłych cechach Piotra. Proszę was o modlitwę za mojego kolegę Piotra. Zmarł nagle w wieku pięćdziesięciu lat. Osierocił żonę i dwójkę dzieci. Miał w sobie Bożą iskrę i pogodę ducha. Wierzę, że nadal się uśmiecha, będąc już po tamtej stronie. Do zobaczenia, Piotrze, jeszcze dokończymy naszą rozmowę, napisał.